Organizacja TOT.
Opaska na rękaw. Prawdopodobnie jakiś wzór.
Ciekawe.
No to ciekawostka, prawda? Ja pierwszy raz widzę takie coś.
Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/perkun. Zostań naszym patronem.
No idziemy teraz takim tunelem do koszar. Słuchajcie, przede mną tutaj nad głową mam już glinę. To jest wszystko w glinie wykopane. Także to jest taka nora. Kawał ciężkiej roboty ktoś to wykonał. Naprawdę, to jest, słuchajcie, masakra.
Odkrywamy tajemnicę Ludendorff.
Tak jest. Ryba pokazuj dalej.
Jedziemy z koksem, a nie jest łatwo. Bardzo wąskie przejścia, bym powiedział takie jak w Wietnamie. A my jak szczury tunelowe oddziały, które walczyły właśnie w takich tunelach w Wietnamie. Więc mi się to tak kojarzy.
Ale Wietnam na Ludendorff.
Tu już ekipa walczy. Nie jesteśmy sami. Tu już się dzieje historia. I działam tutaj oczywiście przy współpracy Muzeum w Pniewie i oczywiście grupa tutaj zaprzyjaźniona Holkisti. Także działamy razem z nimi i zobaczycie, co będzie się działo. A myślę, że warto.
O, ryba tutaj znalazł kawałek jakiejś deski, chyba ze skrzynki.
Właśnie mamy pierwsze znalezisko.
Co tam jest? 15?
No nie wiem, jak będziecie oglądać, to możecie określić, co to za napis.
Pokaż bliżej. SGR.
15, Szpręg albo Szprek, SPR i KAM.
Kan.
Jest jakaś pozostałość po skrzynce, może amunicyjnej, może po czymś innym, ale widać, że tutaj się nie paliło, także fajnie się zachowało takie Elementy właśnie drewniane, których często właśnie nie można znaleźć w piwnicach.
Amunicja może.
A tutaj właśnie się to zachowało. Nawet w niezłym stanie napis.
No dokładnie. Dobra, to weźmiemy to na bok. Aha. Praca w re. Jak tam ryba?
Działamy, działamy.
Działacie, tak?
Niestety <laughs> nic nie wychodzi ciekawego na razie.
Tu przekopałeś to tutaj całe, tak?
No ale tak. Taki mały kawałek ściany.
No, walczymy z takimi właśnie dużymi gabarytami. Tam obok.
Ale widać po tym po prostu, jaka tutaj była siła wybuchu, że te kawałki po prostu leciały gdzieś tutaj, gdzie było miejsce. I siła tego wybuchu wyginała każdy pręt,
Dobra, trzymaj.
każdy kawałek stali. I teraz to jest po prostu ciężko rozwikłać tą zagadkę tych pętalini, tej całej pętalinie, tych gruzów. Także wygląda to nie za ciekawie i trzeba po kawałeczku, po kawałeczku wyciągać każdy kawałek betonu.
Dobra, idziemy.
No.
Bo tam chłopaki z Holkistek coś zrobiły, odpierdzieliły jeden temat. Co tam się dzieje? Opowiadaj. Masz mikrofon.
A ja nie wiem, słuchaj, ja się nie znam.
Dawaj.
Strop poleciał.
Co zrobił? Strop, tak?
Poleciał strop. Tak, nie trzymał się na niczym.
Aha.
A od góry był całkowicie odcięty, tylko tam dwa pręty go trzymały.
Okej. Trzymaj. Gadaj, gadaj, mów, mów. No.
Trzymały go tylko tamte dwa pręty, w związku z czym, żeby móc bezpiecznie wyciągnąć, wyeksplorować tą przestrzeń tutaj właśnie, musieliśmy go zwalić.
Czyli ale to tutaj tych prętów nie było.
Nie było w ogóle nic, ani jednego.
No nic go nie trzymało. Czyli to pod wpływem czas swoje zrobił?
Wiesz co, myślę, że raczej to wybuch, dlatego że ileś tutaj widać śladów po korozji, ale myślę, że to głównie wybuch, który poderwał ten strop, bo po drugiej stronie strop trzyma się na całym rzędzie prętów, nie?
No tak.
A tutaj na niczym. Tutaj tylko tamte na końcu dwa czy trzy go trzymały.
Oho. Tak, aha. To jest strop z górnej części koszar.
Tak, to jest pierwsze piętro, tak.
Pierwsze piętro, tak? I my chcemy się dostać tutaj pod tą ścianę.
Tak, dokładnie.
Ale tak naprawdę nic tutaj nie wychodzi na tą chwilę.
Nie, to było przegrzebane co najmniej dwa razy.
Okej. A czy ta ekipa wcześniejsza mogła też tutaj coś przegrzebać?
No to na pewno.
Mhm.
To na pewno. Ileś wyczyścili Rosjanie, ale to jak tutaj jest wszystko pomieszane, wymieszane i wielokrotnie przekładane, to na pewno ci, którzy tu byli pierwsi lub ci, którzy byli tu drudzy, przetrzepali wszystko.
Mhm. Mhm. No tak. Czyli nie spodziewamy się żadnych spektakularnych, nazwijmy.
Zdecydowanie nie.
Masz?
No mamy pierwsze znalezisko, takie można by powiedzieć jakby konkretniejsze. Pudełeczko drewniane po zapalnikach do handgranat. Także niestety już zapalników nie ma, ale no niestety.
Szczęście.
No tak to wygląda. Duże, duże posunięcie po prostu już tutaj wilgoci też spowodowało, że to się już rozwarstwiło. Ale drewniane pudełeczko na tego typu właśnie elementy do handgranat.
No zobaczcie, tutaj już wyczyściliśmy to małe pomieszczenie. Klatka jest wyczyszczona. I teraz posuwamy się w drugą część tych koszar. Ona tutaj jest dosyć mocno zawalona. Ten podmuch widać, że od przodu szedł tutaj w naszą stronę. Tu gdzie ryba kopie, to tutaj widać drzwi zostały wepchnięte pod ścianę. Są powyginane. Zobaczcie, element podpory pod prycze, jak wygięte zostało. I będziemy teraz ten gruz, który tutaj jest, gdzie ryba kopie, będziemy się delikatnie posuwać do przodu. Także za jakiś czas odpalimy kamerę. Jak coś będzie, to Wam to pokażemy. Akcja. Co mamy?
Co mamy? Papier toaletowy oryginalny. Pełna rolka, to jest czwarta rolka, która tu wyszła. Nigdy nie używany.
Czyli co?
Artykuł pierwszej potrzeby, a Rosjanie ewidentnie nie wiedzieli, co to jest i do czego służy.
I zostawili.
I zostawili.
<laughs> Dlatego nie brali.
Było to dla nich bardzo coś dziwnego.
No.
Nieźle, nieźle. To już która to jest rolka?
Czwarta czy piąta?
Czwarta.
Tylko taka w całości, no to druga.
Czwarta rolka, nieźle.
Ta, która jest, pójdzie do muzeum, jest w znacznie lepszej kondycji. No ta jest, ale jeszcze czytelna.
No jest, ale jest.
Czyli wiemy, że na pewno to był papier toaletowy.
Tak.
Oryginalny niemiecki. Jakiej firmy nie wiemy.
<laughs>
<laughs> Ale to się dowiemy.
Dokładnie.
I takie oto rzeczy tutaj się znajduje. Papier toaletowy. Kto by się spodziewał?
Teraz tutaj co robimy?
Tu nic. Na razie szukamy.
Jak wygląda sytuacja?
Na razie odwalamy kolejne kawałki gruzu. Mamy tutaj, widać, że tutaj ewidentnie jakieś kawałki ścian. Dużo desek, cały czas te deski wychodzą. Możliwe, że to są skrzynie po skarbach, ale tego ja nie wiem. A od czegoś te skrzynki były. Także dużo tutaj jest kabli. Tutaj widać jeszcze coś popalonego było. Tutaj widać jeszcze te deski.
Tutaj deski, jakieś szmaty albo jakiś specjalny materiał ognioodporny. Także na razie tak to tutaj się przeplata. Raz to, raz to.
A tutaj uporządkowaliśmy.
A tutaj uporządkowaliśmy, tu już mamy troszeczkę w jednym miejscu uporządkowane. Zastanawiamy się co prawda co dalej, bo miejsca nam brakuje, a posuwamy się coraz bardziej do przodu, także no jest trochę problem, ale to będziemy się martwić później. Zobacz, tutaj wychodzi, ja podejrzewam, że to jest jakiś kawałek gazety.
Co tam masz?
Tutaj oczywiście jakiś plakacik w środku. I tak mi się to taka myśl nasuwa, że to jakaś szczęśliwa rodzina i tutaj jest ojciec, żołnierz, który chroni swoją rodzinę. <laughs> Oczywiście to jest moja wizja. Mogło to tak wyglądać. Sami ocencie, co to za mały plakat w tej gazecie.
W tym gruzie zachował się.
I w tym gruzie się zachował. No, kawał, fajny kawałek gazetki, prawda?
Historia.
<laughs> Dla mnie bomba, dla mnie bomba. Dobra, zobacz, Paweł, tutaj jest bardzo fajny element. Jeszcze farba się zachowała, czerwony kolor. Jeszcze tu jakiś luźny element, który tutaj zamykał to. I doskonale zachowany napis Drägerwerk Luberg Lyberg.
Lübeck.
Coś w tym stylu w każdym razie. Ale zobacz, jak ładnie to wygląda. Tu oczywiście pęknięte, ale kolor jeszcze jest zachowany. Tu jeszcze coś luźnego
To duży element. To wszystko leży tutaj na dnie.
leży na dnie tego gruzu, ale fajnie, że się zachowało. I jeszcze ten kolor, zobacz, idealnie.
No niesamowite, no bo tu się nie paliło.
Tu się nie paliło,
No,
ale co najważniejsze, to właśnie tutaj w tych koszarach przybija oko te kolorystyka, gdzie właściwie na każdym obiekcie na MRU praktycznie takich kolorów nie ma, a tutaj to właściwie możemy to spotkać i zobaczyć. I są kolory niebieskie, czerwone, żółte. I to jest właśnie fajne, że to się jeszcze zachowało.
Eksploracji koszar na grupie warownej Ludendorff. No trochę się zmieniły. Ten strop, który tutaj wisiał, został ściągnięty w dół. Wisiał tak naprawdę na jednym pręcie takim zbrojeniowym. Wyczyściliśmy podłogę, na której tak naprawdę nic nie było. Tutaj z boku widzicie są haki od prycz.
Ciekawostka, nie znaleźliśmy ani jednej pryczy. To jest bardzo ciekawe, co pokazuje nam, że najprawdopodobniej w 1945 roku albo to Rosjanie zdemontowali, bądź po wojnie miejscowi wzięli to na swój użytek. A obiekt tak tutaj wygląda, zobaczcie. Tutaj są te drzwi, podnieśliśmy, które były na końcu koszar. Tutaj uporządkowaliśmy to wszystko. Tutaj ciekawostka, takie elementy tutaj od peryskopu. Zachowane dwie sztuki, bardzo ładne. A tutaj od skrzynek, to są chyba podstawy od karabinów. Tutaj od pryczy taki stojak z tymi hakami. No deski bardzo ciekawe, też kolorystyka zachowana. Widzicie, deska koloru niebieskiego. Tutaj strzępy jakichś dokumentów, gazet, bardzo dużo gazet, jakichś takich propagandowych, tego jest mnóstwo. Mało porcelany. Ta porcelana, porcelanowy taki, może pamiętacie, filiżanka cywilna porcelanowa. Niestety ktoś sobie ją wziął. Także jak ta osoba to ogląda, to prosimy, jeśli masz taką ochotę, to ją po prostu przekaż do muzeum. Tutaj mamy Dragerwerke Lübeck, zachowany z farbą czerwoną jeszcze, z kołnierzem. Bardzo fajna sztuka. No, udało się nam te drzwi tutaj otworzyć, oczyścić to wejście. Zobaczcie, to było wszystko zagruzowane. Tu się wchodziło po lewej stronie. Przejdziemy teraz tutaj dalej do tego pomieszczenia obok, które też było zagruzowane. No tutaj właśnie czyścimy to. Ten cały tutaj kantorek po prawej stronie został przez nas sprawdzony i go teraz tutaj no, gruz wrzuciliśmy, bo tutaj jest mało miejsca, żeby cokolwiek gdzieś tutaj przerzucać. Tutaj ryba teraz dalej kopie. Właśnie kopiemy pod stropem, bo tu jest strop górnej kondygnacji. A tu teraz to miejsce, gdzie teraz ryba kopie, to był ciąg komunikacyjny. Sobie wyobraźcie, szedł tunel komunikacyjny i po prawej stronie były wejścia do różnych izb żołnierskich. Nie wiem, co tutaj ryba, coś masz? Coś trafiłeś? Jak to wygląda?
No to tak wygląda, jak właśnie tutaj widać, że sterta tego gruzu.
Jedyne, co można powiedzieć, to jest to, że co zaskakuje nas tutaj w tym tutaj przekopie, że praktycznie żadnych ciekawych elementów jest bardzo mało, jakby użytkowych rzeczy, które były w tych koszarach, tak.
Żołnierski.
Bardzo mało tego. Widać, że po prostu ktoś jeszcze po wojnie się tutaj dostał i ludność cywilna prawdopodobnie wyzbierała to, co było dla nich jeszcze przydatne. Bardzo dużo stert gazet, które są tutaj w szczępach. Tutaj w różnych tych kawałkach widać, że to takie propagandowe gazety z tego okresu wojennego. A poza tym na tą chwilę no to takiego ciekawszego jakby wyposażenia żołnierskiego praktycznie no nie ma tutaj. No to i tyle, i kopiemy dalej, no i sprawdzamy.
Okej, dobra.
No.
No, także tak to właśnie widzicie wygląda. Nie spodziewamy się jakichś ciekawych rzeczy, aczkolwiek <laughs> mamy taką nadzieję. O, tutaj takie są, zobaczcie, kawałki, to są jakieś gazet, jakieś takich instruktażowe instrukcje, to w gotyku pisane jest, no to tak właśnie wygląda.
No, możliwe, że jakieś instrukcje,
O, coś tam jest.
aczkolwiek no widać, że tutaj tego ognia nie było typowo, nie? Że się nie paliło.
No nie, nie.
Ta siła wybuchu zdławiła ten cały pożar, jeżeli tu jakikolwiek pożar był. A widać, że na przykład deski, które mogły być jako, no to mogły być jakiś element szafy albo półki, ale widać, że są pomalowane, jakiś kolor taki zielonkawy.
Tak. Albo półki.
Poprzednio wychodziły niebieskie deski. No i możliwe, że to była jakaś szafka żołnierska, ewentualnie stół. No ale no widać, że ta siła wybuchu zgniotła tutaj wszystko, także no ciężko nawet ocenić, co to było. Czy to był stół, czy to była szafa.
Tego to się nie dowiemy.
No właśnie.
Dobra, my kontynuujemy dalej. Jest to mozolne, bo musimy tutaj układać ten gruz, a miejsca zbytnio nie ma. Także tak to widzicie wygląda. Będziemy Wam na bieżąco relacjonować, informować, jak to wygląda. Ratujemy to, co jeszcze tutaj jest do uratowania, ale no, wygląda na to, że koszary po wojnie, po 1945 roku Rosjanie dokonali no, niesamowitego demontażu tego, co było. Słuchajcie, dynamicznie sytuacja się rozwija. Właśnie przed momentem coś chyba ryba trafił.
No.
Co tutaj jest?
To tak jak właśnie mówiłem poprzednio, że trafiamy tutaj na sterty gazet, książek.
O, co to jest?
I tutaj, no widać, że dosyć w miarę ładnie zachowane.
Co to jest, książka?
No właśnie nie wiem, no, zgnieciona tutaj. Ja ją wyciągnąłem właśnie z gruzu. Gdy było tak, widzisz, uformowane. Nie chcę tego tak na razie tutaj otwierać, ale to tak na to wychodzi, że jakaś książka.
Tak, już zaraz, zaraz, czekaj. No ale co to jest? Jakiś plik bloczków?
To jest.
Tego jest tutaj dużo.
Mhm. To są jakieś...
O.
Ale to są chyba jakieś taka może instruktażowa. Co to jest?
No ciekawe w każdym razie, prawda?
Ciekawe, ciekawe, delikatne.
Wiesz co, to tylko jeszcze tutaj tylko wezmę ręce, rękawiczki troszeczkę powodują, że sztywne te ręce są.
Mhm.
Jak się dobrze, dobrze weźmiemy za to, to znaczy ta książeczka będzie prawie cała.
O.
O, tutaj tak.
To jest suche, ważne.
I jest suche. Przede wszystkim jest suche.
Mhm.
Ładnym gotykiem jest to ta czcionka tutaj jest.
Coś jesteś w stanie tak
Więc to spróbuję. Nie chcę tego rozwalić.
zobaczyć. O, tutaj, tu.
O.
Co to jest?
Co będą oglądać, to mogą sobie to chętnie przetłumaczyć.
Co to jest? Ciekawe.
Chętnie wysłuchamy, o co tutaj chodzi.
Tak. No jest to w każdym razie.
Piszcie w komentarzach, jak ktoś umie odczytać właśnie ten niemiecki.
Słuchajcie, tutaj trafiliśmy na dokumenty. Wychodzi na to, że tu są jakieś dokumenty dzienne, może zapiski, bo jest 6 godzina, 7:30, 8:30, 11:30, 12. Nie chcę tego zbytnio mocno tutaj dotykać, ale zobaczcie. Panzersektion, Waffen, Telefon, Schacht, Station. To są jakieś zapiski dzienne. Nie jest wykluczone. O, widzicie, 10:45. To jest tylko część tego dokumentu, co nam wyskoczyła w tych gruzach. Zobaczymy, co tutaj będzie. Myślę, że przed muzeum będzie sporo pracy, żeby to tu sprawdzić. Tak to widzicie wygląda. Na szczęście to się nie paliło od podmuchu wybuchów, detonacji, które tutaj wysadzano te koszary. Te dokumenty, te papiery, wszystko latało, one są zmieszane z gruzem. Także no, zobaczcie, wygląda to imponująco, ciekawie. Trochę tych dokumentów tutaj jest. Zobaczymy, może z tych strzępów uda się nam coś jeszcze tutaj odczytać.
Dobra, ryba chyba tutaj ma kolejne chyba te części tych dokumentów.
No wiesz co, ty miałeś maszynopis, tak?
Tak.
A ja mam, to będzie też jakaś książka. To coś już jakby znane nam, Wehrmacht.
Wehrmacht, aha.
Wehrmacht, jakiś temat wojskowy.
O. Ciekawe.
Nie jest to spalone przede wszystkim.
Nie, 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 ale to jest książka.
To jest książka. I tutaj będzie jeszcze kawałek reszta.
Ale zobaczcie, jak to wygląda. No, pokaż to, jak to tam wygląda.
O, tutaj widać stertę jakichś papierków, kartek.
Tak, tak. I to od podmuchu zostało tutaj wydmuchnięte razem z tym gruzem leży. No szczęście, że to nie paliło się.
Na szczęście się nie paliło, właśnie.
Tak.
No ale jakbyśmy tutaj rozwinęli, to będzie może dojdziemy do tego, co to jest.
No na pewno, na pewno. Dobra.
Tym bardziej, że to nie jest w złym stanie, jak na takie warunki jak tutaj.
Tak. Tak jest. O, jest Beobachtung.
Jeszcze ciekawsze.
Co to jest?
Już to przetłumaczy.
Brandfengensgeraten. Jakaś instrukcja chyba. Z czymś związana. O, super, wygląda to.
Pierwsza część. A jaka data? A jest data. Co? Widzę datę.
40 rok.
40 rok.
Dobry czas jeszcze.
Powiem Ci, że to już jest dobry stan.
To jest książka.
Dobry stan jak na takie warunki tutaj.
To jest książka, to jest książka.
No, książka.
Uwaga, dobra. No tak to właśnie musimy uważać.
O, no, ze spokojem.
Przesuńmy się trochę.
Wygląda to może źle, ale nie aż tak tragicznie.
Z tej strony ją delikatnie otworzyć. Dobra. Próbuję delikatnie dla Was to pokazać.
Chociaż jedną stronę, żebyście zobaczyli.
O, tutaj, tu coś jest. Tu coś jest. O, jakaś instrukcja.
To jest lornetka.
Lornetka.
Lornetka. Czy to będzie jakaś instrukcja żołnierska?
To będzie... Tak. Tak, dla tutaj uzbrojenia. O, zobacz, tutaj.
O, zobacz to!
O.
Peryskop? Nie, coś dalej jest lornetka.
Nie, no to masz lornetkę. Futerał do...
Poczekaj, tylko dmuchnę. Futerał.
Niesamowite.
No, powiem Ci, że nieźle, co?
Tak.
<laughs>
No, piękna rzecz. O, tutaj mam lornetkę delikatnie. Zobacz to. O, Carl Zeiss, zobacz.
A, ten producent chyba jeszcze dzisiaj coś robi, prawda?
I oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
No, to możliwe, że to jest tylko poświęcone optyce?
Niesamowite. O.
Nie, tu mamy jeszcze, słuchajcie, ale baja, no.
To jest od...
<laughs> No to jest, to uważam, że to jest świetne, jak dla nas.
Tak. Super. O, tutaj mamy. To jest od ten trójnóg.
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 Czyli, no,
O, zobacz. Co to jest? To jest jakiś element. Też jakiś chyba optyki.
nieważne, ale no to już nasi widzowie, którzy będą sobie to oglądać w spokoju.
Patrz tu. Też jakiś pokrowiec.
Także tutaj
Tak, tutaj też jakiś masz przyrząd optyczny.
czyli typowa książka instruktażowa.
Mhm. O, zobacz, kolejny. Tak.
No, nieźle. No, to jest cała ABC właściwie, jeżeli chodzi o to tutaj.
Co to jest? Wacht.
O, tutaj też masz, to jest ten okopowy peryskop.
Tak, dokładnie. Tutaj luneta snajperska, proszę.
Patrz, tutaj też cała optyka. No, do Mausera zapewne. Fliegenboard. Mhm.
No świetnie, że to się nie paliło, bo tak byśmy nic nie wiedzieli, o co tu chodzi.
No, to jest, tak, niesamowite.
No i tutaj jakieś jeszcze drobne elementy dodatkowo do tego.
Tak.
Nie no, powiem Ci, dla mnie to jest bomba <laughs> po prostu.
Rewelacja. Słuchajcie, mamy książeczkę instruktażową z dokładnym opisem z 40 roku.
Czekaj, ja tutaj troszeczkę podprostuję.
Piękna rzecz. No i
40 rok.
tak.
No.
Super.
<laughs> No, można się cieszyć.
Okej.
Można się cieszyć.
Tak jest. Słuchajcie, mamy tu kolejną książeczkę.
Dosłownie, jak powiem, <laughs> dosłownie te książki nam spływają z góry.
Tak.
Zlatują nam tutaj z nieba.
Co tu jest?
Tak przysłowiowo oczywiście, można powiedzieć. No zobacz, no może tutaj niżej. Tu już jest coś innego. Zupełnie to chyba nie jest instrukcja. Jakby mniejszy format tego.
Też może być. No ale ładny stan. Jakaś książeczka.
Książeczka już niestety nie ma takich ładnych obrazków, jak były poprzednio.
No. Zgadza się.
No ale jest to niewątpliwie jakiś fant.
Zawsze jest kolejna rzecz. Słucham?
Zobaczcie.
Tak. Tu nawet jeszcze masz.
I tutaj przetłumaczycie, zobaczycie, co to jest.
Tak. No to jest...
Piszcie w komentarzach, o co tutaj chodzi.
Tak. No to jest gotyk. Gotyk. To jest gotyk.
Tu jakieś wiersze może, a może jakaś pieśń?
Może wiersze. Żołnierze sobie śpiewali może. Śpiewnik.
A może śpiewnik, nie wiem. <laughs> No, w każdym razie zajebista sprawa.
Zajebiście.
Działamy dalej.
Działamy.
Kolejne fanty dla Was.
Tak jest. I dla muzeum. Co tu mamy?
No i tu mamy taką ciekawostkę. No, to ciekawostka taka w książce.
Organizacja TOT.
Opaska na rękaw. Prawdopodobnie jakiś wzór.
Ciekawe.
No to ciekawostka, prawda? Ja pierwszy raz widzę takie coś.
No i tutaj z Ludendorffa coś takiego mieli.
Dokładnie.
Organizacja budowniczych.
To jest jakby kawałek tej książki. Tutaj nawet są takie opisy. Tak sobie zdążyłem jeszcze tutaj zobaczyć.
O, tutaj też są A, to są, widzisz, to jest Toda też. OT.
Tutaj, tak? No.
Mhm, tak.
Także, no tak to wygląda. Szkoda, że to niestety jest, szkoda tego jest tylko część tej książki.
Instruktażowa. Ale jest. Dobrze, że nie popaliło się.
Także, no, tu jeszcze coś Oberkommando.
No wiadomo, tak, opis pewnie jednostek.
<laughs> Tego jest dużo.
Ja.
Jeszcze jakieś opisy różne.
No dobra, okej.
No ciekawostka.
Ciekawostka.
Ok.
Działamy dalej.
Zobaczcie, kawałek jakichś dokumentów wyskoczyło i są ładnie widoczne pieczątki. Nie wiem, czy się nam uda to odczytać, co to jest za pieczątka, ale jest to super ciekawa rzecz. Tutaj się zachowało to, pomimo to, że to były takie duże detonacje. Patrzcie, kolejna pieczątka. Niesamowite. Czy to jakiś dokument był, czy coś? No, trudno powiedzieć na tą chwilę, ale to ciekawie wygląda, zobaczcie. I tak kończymy eksplorację. Dzień pierwszy na Ludendorffie. Przechodzimy przez przeciski. Także bądźcie z nami do następnego.